Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, ile może zmienić pracowniczy feedback w Twojej firmie? Albo ile kosztuje Cię ukończenie go z wartościowymi danymi? Pomyśl o wszystkich informacjach, które trzeba zebrać, ocenić i raportować, nie wspominając o zarządzaniu dokumentacją. Szacujemy, że nieefektywny feedback może kosztować Twoją firmę nawet dziesięć tysięcy dolarów miesięcznie. TeamFeedback może obniżyć te koszta, redukując czas potrzebny na prowadzenie feedbacku nawet pięciokrotnie. TeamFeedback to aplikacja, która pomaga menadżerom H R zrozumieć lepiej swoich pracowników, wykorzystując do tego sztuczną inteligencję. Zapewniamy prosty do implementacji proces feedbackowy, który może być dostosowany do każdej firmy. Z TeamFeedback możesz tworzyć korzyści, których Twoi pracownicy potrzebują. Jak to działa? Nieustannie gromadzimy feedback na ważne tematy. Następnie jest on analizowany przez naszą sztuczną inteligencję. Na koniec procesu dostarczamy wartościowe wnioski i upewniamy się, że menadżerowie mogą podejmować decyzje oparte na danych. Aby zapewnić wartościowy feedback trzysta sześćdziesiąt, pozwalamy każdemu odpowiedzieć na swój feedback. W ten sposób cały proces wygląda bardziej jak konwersacja niż ocena. Jak tylko wszystkie informacje są zebrane, sztuczna inteligencja buduje pracownicze rekomendacje rozwojowe. Opierają się one na modelu kluczowych rezultatów O K R. Każdy cel może być śledzony w aplikacji, co zwiększa przejrzystość i dokumentuje wzrost firmy. Na koniec procesu można zaobserwować nowe umiejętności rozwijane przez pracowników. TeamFeedback również wspiera ten aspekt. Teraz możesz przeglądać umiejętności swoich pracowników za pomocą macierzy kompetencji. Dzięki temu zbudujesz lepiej dopasowane zespoły w przyszłości. Aby lepiej dzielić się informacjami na temat pracowników, TeamFeedback generuje podsumowanie feedbacków. To krótka notatka, która pozwala na szybkie zrozumienie postępów, jakie pracownik wykonał. Zawsze warto dzielić się feedbackiem. Dlatego dodatkowo zbudowaliśmy funkcjonalność Fast Feedback. To czat pomiędzy pracownikami, który pomaga w dzieleniu się szybkim feedbackiem. Możliwość wysłania anonimowej wiadomości pozwala na sygnalizowanie kadrze zarządzającej zachowań niezgodnych z polityką firmy. Myślę, że teraz rozumiesz, na czym polega wartość, jaką wnosi TeamFeedback. Skontaktuj się z nami, pomożemy Twojej firmie w transformacji.